Instrukcje na najbliższe siedem dni przychodzą do ciebie delikatnie, jak poranny powiew wiosny, a zarazem pewnie jak światło latarni, która prowadzi żeglarza przez ciemne wody nocy. Wyobraź sobie, że stoisz teraz na progu zupełnie nowego tygodnia. Przed tobą leży mapa narysowana Bożą ręką, a na niej ścieżka, która prowadzi przez doliny codziennych trosk i wzniesienia nieoczekiwanych radości. W twoim sercu tli się tęsknota za ciszą, w której głos Stwórcy brzmi wyraźnie, i za blaskiem, który rozpędza mgłę niepewności. Bóg nie zaprasza cię, byś maszerował w ciemnościach. On rozsuwa zasłonę, abyś mógł zobaczyć drogę, którą już od dawna przygotował i którą tylko ty możesz przejść. Zacznij od prostego oddechu. Powoli nabierz powietrza, zatrzymaj je na ułamek chwili, a potem wypuść tak łagodnie, jakbyś wypuszczał liść na powierzchnię spokojnego jeziora. Ten oddech otwiera twoje zmysły na Bożą obecność. Poczuj, że powietrze, którym oddychasz, jest darem niemym kocham cię, które Ojciec szepcze nieustannie. Właśnie w tym ułamku sekundy zaczyna się pierwszy krok duchowej podróży, bo każda droga do cudów zaczyna się od wdzięczności. Kiedy twoje serce dziękuje nawet w ciszy myśli, otwierasz niewidzialne drzwi, przez które łaska swobodnie przepływa do twojej codzienności. Wyobraź sobie, że poniedziałkowy świt wstaje nad krajobrazem twojego życia jak złoty promień obietnicy. Nie musisz jeszcze wstawać z łóżka. Wystarczy, że zamkniesz oczy i wyszeptasz: prowadź mnie, Panie, w Twoim pokoju. Wtedy w Twoim wnętrzu zaczyna wzbierać spokojna siła, jak łagodna fala popychająca statek ku bezpiecznemu brzegowi. Gdy wstajesz, nie szukaj najpierw telefonu ani listy zadań. Wstań z myślą, że pierwsze słowo, które dotknie Twojej świadomości, to imię Boga. Ono jest jak klucz do skarbca. Otwiera dostęp do mądrości, której potrzebujesz, by każdy krok tego poniedziałku prowadził ku dobru, nawet jeśli wokół będzie hałas i nagłe zakręty. Jeszcze zanim wyjdziesz z domu, spójrz przez okno i dostrzeż, jak światło odbija się w najmniejszej kropli rosy. Ta drobina wody migocząca w słońcu przypomina, że najmniejsze szczegóły twojego dnia leżą w Bożej dłoni. Gdy patrzysz, pozwól, aby przez moment serce powiedziało: dziękuję Ci za to, co małe, bo w tym, co małe, kryje się ziarno wielkiego cudu. Każdy uśmiech, którego udzielisz współpracownikowi, każde dzień dobry sąsiadowi, każde przepraszam wypowiedziane szczerze, to drobne świeczki, które w sumie rozświetlają drogę bardziej niż pojedyncza pochodnia. W poniedziałek ucz się dostrzegać tę prawdę, a zobaczysz, że odrobina światła wczesnym rankiem chroni cię przed potknięciem w późniejszym mroku.
Kiedy wtorek rozkłada swoje skrzydła nad miastem, możesz poczuć zmęczenie lub presję. To naturalne, bo wtorek jest jak most przerzucony nad rwącą rzeką obowiązków. Słyszysz szum zadań i obawiasz się, czy deski mostu nie zatrzeszczą pod ciężarem oczekiwań. Wtedy zamknij na chwilę oczy, nawet w środku biura czy autobusu, i wyszeptaj: Twoja łagodność, Panie, jest moją siłą. Słowa te mają moc prostą jak źródlana woda. Zmywają kurz zmartwień z twojego umysłu i odświeżają duszę. Gdy otworzysz powieki, spójrz na najbliższą osobę i spróbuj w niej dostrzec odbicie Boga, tak jak w krzywym lustrze można zobaczyć prawdziwy kształt, jeśli znajdzie się odpowiedni kąt. To spojrzenie przemieni twój stres w współczucie, a współczucie jest nasionem, z którego wyrasta pokój. Środa bywa połową wspinaczki, szczytem tygodniowego wzniesienia. Dotarłeś na punkt, skąd widać, ile już przeszedłeś i ile nadal zostało. I może właśnie tu poczujesz, że brakuje ci tchu. Wtedy usiądź symbolicznie u stóp Boga, tak jak wędrowiec siada na kamieniu, by napić się wody. Powiedz prosto: oddaję ci moje tempo, dostosuj je do twojej muzyki. W tej jednej chwili Stwórca staje się dyrygentem twojego dnia, a ty instrumentem, który nie musi grać wszystkich nut naraz. Zauważ, że w każdej partyturze są również pauzy. One nadają rytm melodii. Pozwól sobie na krótką przerwę, na kilka spokojnych oddechów przy filiżance herbaty, na krótki spacer bez telefonu. W pauzie usłyszysz echo Bożych obietnic i usłyszysz, że On nie wymaga od ciebie bycia maszyną, tylko żywym sercem bijącym w jego rękach. Czwartek często niesie niespodzianki. Telefon, który dzwoni z nagłą wiadomością, skrzynkę pełną pilnych e-maili, drzwi, za którymi czeka nieplanowane spotkanie. Możesz poczuć, że jesteś łodzią miotaną falami. Właśnie wtedy przypomnij sobie, że każda fala, choć wzburzona, podnosi cię bliżej nieba. Wypowiedz więc: Boże, na każdą falę daj mi cierpliwość. Ta prośba jest jak kotwica rzucana prosto w serce Boga. Zakotwicza cię w Jego pokoju, nawet gdy woda huczy pod twoimi stopami. Zauważ też, że w falach kryje się rytm. Jeśli się w nie wsłuchasz, odkryjesz melodię, która kołysze cię ku spokojnemu brzegowi. Gdy czwartek się kończy, popatrz wstecz i zobacz, ile razy łaska uniosła cię, zanim fala zdążyła uderzyć z pełną siłą. Piątek nadchodzi z zapachem obietnicy odpoczynku, lecz także z pytaniem, czy uda ci się dokończyć, co zacząłeś. Nie pędź jak biegacz, który widzi kreskę mety i traci oddech ze strachu, że zabraknie mu sił. W samym środku piątku powiedz: dokończ we mnie, Panie, to, co Ty zacząłeś. To zdanie jest jak dłoń, która zamyka szkatułkę pełną skarbów, by nic się nie zgubiło. Zaufaj, że Bóg jest artystą, który nigdy nie zostawia obrazu w połowie.
Jeśli coś dziś nie zostanie zamknięte, nie znaczy, że jest porażką, to może być szkic, który Stwórca zamierza pokolorować w kolejnych dniach. Uśmiechnij się do tej myśli, a poczujesz, jak z twoich barków spływa ciężar, który niosłeś niepotrzebnie. Sobota otwiera drzwi do ciszy, ale także kusi gwarem rozproszeń. Może zechcesz zanurzyć się w mediach społecznościowych, zagłuszyć wewnętrzny głos. Spróbuj inaczej. Weź kubek ciepłej kawy lub herbaty, usiądź przy oknie i wsłuchaj się w szmer życia na zewnątrz. Każdy dźwięk, śpiew ptaka, odległy śmiech dziecka, szum liści jest jak słowo w niekończącym się poemacie pisanym przez Boga. Pozwól, aby cisza między dźwiękami wypełniła się Jego pokojem. W sobotę ucz się sztuki bycia, a nie tylko działania. Kiedy znajdziesz chwilę, podziękuj za to, że jesteś żywy, że twoje serce bije, że możesz czuć chłód poranka i ciepło popołudniowego słońca. Ta prosta wdzięczność jest glebą, na której rośnie zaufanie. Niedziela jest koroną tygodnia, ale również bramą do kolejnego. W jej świetle możesz spojrzeć na minione dni jak na mozaikę, w której każdy kawałek, jasny czy ciemny, tworzy obraz większy niż twoje zmartwienia. Rano otwórz oczy i powiedz: bądź uwielbiony, Panie, w moim rytmie i w moim odpoczynku. Pozwól, aby ten dzień był jak szeroka rzeka, w której woda płynie wolniej, odbijając niebo wyraźniej niż w pośpiechu tygodnia. Może pójdziesz do kościoła, może zostaniesz w domu z Biblią na kolanach. Gdziekolwiek będziesz, wsłuchaj się w słowa, które przemawiają do twojego wnętrza. Jesteś kochany ponad miarę, jesteś prowadzony krok po kroku. W niedzielnej ciszy usłysz, że Bóg już czeka w poniedziałku, aby znów szeptać mapę dla twoich stóp. Przez cały ten tydzień niech to jedno zdanie pozostanie jak drogowskaz. Nie idę w ciemnościach, bo Twoje słowo jest lampą u moich stóp. Za każdym razem, gdy poczujesz cień, przypomnij sobie, że cień istnieje tylko tam, gdzie pada światło. A skoro cień cię dotyka, to znaczy, że światło jest blisko. Dotknij tego światła w modlitwie, w uśmiechu, w westchnieniu, w ciszy pośród zgiełku. Ono nie potrzebuje wielu słów, potrzebuje otwartego serca. I tak jak ziarno nie słyszy, gdy rośnie, tak ty możesz nie dostrzegać od razu cudu, lecz pod powierzchnią codzienności Twórca już pisze nową historię twoim imieniem. Nie zapominaj o sile prostych gestów. Podaj rękę komuś, kto się chwieje. Wysłuchaj opowieści, której inni nie chcą słuchać. Podziękuj sprzedawcy za chleb, który kładziesz na stole. Każdy taki gest jest jak iskra, która razem z innymi tworzy płomień miłosierdzia. A miłosierdzia nie można zgasić, bo rodzi się z serca Boga. Jeśli przyjdzie chwila zwątpienia, spójrz na swoje dłonie i pomyśl, że są stworzone, by błogosławić, nie by rezygnować. Rozłóż je w modlitwie tak, jakbyś rozkładał łódź na spokojnej tafli jeziora. Pozwól, by łaska wypełniła je po brzegi. Pamiętaj także, że twoje myśli są jak nasiona.
To, czym karmisz umysł, wzejdzie w twoim życiu. Jeżeli pozwolisz, by lęk zapuścił korzeń, jego owoce będą gorzkie. Jeżeli zasiejesz ufność, wzrośnie drzewo, które przyniesie słodki cień tym, którzy idą obok. W każdy poranek wybieraj, jakie nasiona rzucasz w glebę własnego serca. Słowo Boga jest nasieniem najwyższej jakości. W nim ukryta jest siła, która rozsadza skały, a jednocześnie zrasza delikatne płatki kwiatu. Umieść to słowo w myślach, a zobaczysz, że nawet w dni burzy twój ogród będzie kwitnął. Nie lękaj się, jeśli któregoś dnia poczujesz, że zbłądziłeś z wyznaczonej ścieżki. Droga powrotna zawsze istnieje, bo Bóg nie stawia kłódek na bramie miłosierdzia. Wystarczy, że zatrzymasz się, westchniesz z głębi serca. Panie, zgubiłem Twój szlak, wskaż mi go na nowo, a On ci odpowie. Odpowie być może przez cichy podszept sumienia, może przez słowo przyjaciela, może przez fragment pisma, który akurat otworzysz. Jego przewodnictwo jest dyskretne, a zarazem zdecydowane, jak ręka ojca, która pewnie, a niemal niewidocznie, strzeże kroku dziecka uczącego się chodzić. Każdego dnia pamiętaj o sile błogosławieństwa, które możesz wypowiedzieć nad swoim domem. Słowa mają ciężar i lekkość jednocześnie. Potrafią przygniatać, ale potrafią też unosić. Mów do swoich czterech ścian. Niech w tym domu zagości pokój, niech spoczywa radość, niech wypełnia go wdzięczność. Te słowa są jak farba świeżo kładziona na stary mur, odnawiają atmosferę, nawet jeśli kurz codzienności osiada wszędzie. Gdy wychodzisz, błogosław swoje kroki, a gdy wracasz, błogosław swoje myśli, by nie niosły zbędnego ciężaru zewnętrznego świata. Jeśli przyjdzie noc, w której trudno zasnąć, bo myśli błądzą jak niekończący się pociąg, połóż dłoń na sercu i wsłuchaj się w jego rytm. Każde uderzenie to szept. Żyjesz. Powiesz te uderzenia Bogu, mów, w Twoje ręce oddaję swoje serce. Nie musisz wypowiadać wielkich modlitw. Wystarczy jedno zdanie, jeden oddech, a noc staje się katedrą, w której Bóg rozbrzmiewa echem łagodności. W takiej ciszy można usłyszeć, jak nadchodząca świtanka maluje horyzont obietnicą nowego początku. I tak, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, rośnie w tobie świadomość, że każdy krok, nawet najmniejszy, jest częścią wielkiej pielgrzymki. Nie idziesz sam, idziesz w towarzystwie tego, który zna wszystkie ścieżki. Nawet gdy droga wije się przez doliny cienia, jego laska i jego kij dodają otuchy. A kiedy wejdziesz na rozległą łąkę zwycięstwa, on rozpiętymi ramionami przyjmuje cię w swojej radości. Tak wygląda mapa, którą dziś dostajesz. Nie jest wydrukowana na papierze. Jest zapisana w twoim sercu nieścieralnym atramentem Bożej miłości.
Jeśli pójdziesz według tych prostych wskazówek, oddechu wdzięczności, słowa zaufania, pauzy na ciszę, błogosławienia małych gestów, zobaczysz, że cud nie jest nagłym błyskiem, lecz spokojnym światłem, które z dnia na dzień rośnie, aż obejmie cały twój świat. Gdy mijają kolejne godziny twojego tygodnia, odkrywasz, że wskazówki, które Bóg nakreślił, zaczynają pulsować w tobie jak ciche serce drugiego życia. Poranek zdaje się jaśnieć od wewnątrz, jakby słońce wschodziło jednocześnie na zewnątrz i w głębi duszy. Chwila po chwili uczysz się rozpoznawać subtelne zaproszenia, niespodziewane spotkanie, które otwiera oczy na nową perspektywę. Krótki impuls, by zatrzymać się pod drzewem i posłuchać szumu liści, ciepły zapach pieczywa, który przypomina, że każdy posiłek jest Eucharystią codzienności. Zauważasz, że Boża mapa nie jest sztywną linią, to raczej wstążka łaski falująca w rytm oddechu świata. Twoje kroki, nawet najmniejsze, splatają się z nią w taniec, w którym tempo czasem przyspiesza, a czasem łagodnie zwalnia, byś mógł dostrzec piękno ukryte w pauzie. W samym sercu tej drogi pojawia się wezwanie do odwagi, która nie ma nic wspólnego z heroicznym czynem widocznym na pierwszych stronach gazet. To odwaga cichego tak, powtarzanego w miejscach, gdzie nikt nie klaska. Kiedy podnosisz telefon, by zadzwonić do kogoś zapomnianego, kiedy płacisz rachunki bez narzekania, kiedy w kolejkach do kasy wyciągasz myślami życzliwość zamiast niecierpliwości, wtedy właśnie odciskasz stopę na ścieżce, którą duch wyznaczył wyłącznie tobie. Z upływem dni rozumiesz, że odwaga nie polega na braku lęku, ale na decyzji, że miłość jest ważniejsza niż lęk, że zaufanie jest silniejsze niż kontrola. Ta decyzja, raz podjęta, staje się jak małe źródło w górach, które z czasem zamienia się w rzekę zdolną unieść łodzie innych ludzi. Nie dziw się, jeżeli w środku tygodnia pojawi się poczucie pustki czy znużenia. To nie błąd na duchowej mapie, lecz znak, że serce potrzebuje otwartej przestrzeni, by rozszerzyć swoje granice. Pustka bywa jak ziemia po żniwach, pozornie naga, a w rzeczywistości pełna ukrytych nasion. Kiedy czujesz wewnętrzne wypalenie, nie uciekaj w hałas, usiądź nawet na chwilę i pozwól, aby cisza dotknęła twoich wewnętrznych zdarzeń. W ciszy Bóg przewraca stronicę twojej historii, byś zobaczył, że następną kartkę pisze nowym, świeżym atramentem. Ta pusta linia, która budzi niepokój, staje się miejscem, gdzie rozkwita przyszłość. Z każdym dniem uczysz się także sztuki przebaczenia, nierzadko zaczynając od samego siebie. Wspominasz słowa wypowiedziane zbyt ostro lub myśli, które zbyt długo nosiłeś jak kamień w kieszeni. Wtedy pojawia się łagodna prawda. Przebaczenie to nie jest guma do ścierania pamięci, to raczej słońce, które sprawia, że cień kurczy się, gdy wzrok skupia się na świetle.
Wypowiedz nad sobą i nad drugim człowiekiem proste: niech miłość będzie większa. I pozwól, by ta miłość, jak woda, obmyła ostre kanty wspomnień. W tej rzece przebaczenia rozpuszczają się haczyki dawnych uraz, a twoje ręce odzyskują wolność, by budować zamiast bronić. Równolegle odkrywasz, jak ogromną moc mają słowa wyszeptane sercem, zanim dotrą do ust. Zanim napiszesz wiadomość, zanim odpowiesz na komentarz, zadaj sobie pytanie, czy to, co zamierzam wypowiedzieć, rodzi życie? Jeśli nie, pozwól, aby modlitwa zastąpiła zdanie. Czasem najgłębsze dialogi toczą się poza klawiaturą, w miejscu, gdzie twoje milczenie spotyka ciszę Boga. Świat głoduje dziś nie z braku informacji, lecz z braku słów niosących nadzieję. Zamieniając choćby jedno ostre słowo na modlitwę, stajesz się ogrodnikiem, który zamiast chwastów sadzi ziarna pokoju. W chwilach, gdy natłok zadań sprawia, że oddech staje się płytki, przypomnij sobie prostą modlitwę wdzięczności za swoje ciało. Twoje dłonie, które naciskają klawisze, niosą siatki z zakupami, przytrzymują kubek herbaty, są świętym narzędziem. Twoje stopy, które często bolą wieczorem, są dowodem, że całodzienna pielgrzymka miała sens. Twoje oczy, czasem zmęczone ekranem, doświadczyły tylu kolorów, że Picasso nazwałby je swoją paletą. Ucząc się dziękować za ciało, zapraszasz uzdrowienie do miejsc, które same z siebie szeptały skargę. Wdzięczność jest jak balsam, wnika powoli, lecz przenika do kości. Z czasem zauważysz, że pewne zadania wykonujesz z lekkością, której wcześniej nie znałeś. Nie dlatego, że praca stała się łatwiejsza, ale dlatego, że ty stałeś się osadzony w źródle. To jak różnica między piórem suchym a zanurzonym w kałamarzu. Pierwsze drży na papierze, drugie płynie. Osadzenie w źródle polega na kontynuowaniu małych aktów łączności, westchnięcia, które przerywa rutynę, uśmiechu danego bez powodu, spojrzenia na krzyż lub ikonę, które przypomina, że jesteś ukochany. Kiedy praca zaczyna się splatać z modlitwą, staje się liturgią codzienności, a liturgia zawsze niesie w sobie smak nieba. Jednak nawet w liturgii mogą pojawić się poślizgi. Być może zaplanujesz moment delektowania się ciszą, a ktoś zadzwoni z prośbą o pomoc. Albo zapragniesz jednominutowej modlitwy, a nagle zgasną światła, a dziecko zawoła. Wtedy zamiast złości wybierz elastyczność serca, która jest jak miękki wosk w dłoniach Boga. Pozwól, aby On ukształtował świecę twojego dnia tak, jak najlepiej rozświetlą czyjąś noc. Może ta przerwana modlitwa okaże się najgłębszą, bo została złożona w geście służby. Pamiętaj, że jedyną stałą we wszechświecie jest miłość Stwórcy, a cała reszta jest zmienną partyturą, w której miłość pisze improwizację. Gdy zbliżasz się do końca siódmego dnia, może pojawić się pokusa, by odhaczyć Boże instrukcje jak zadania w kalendarzu.
Jednak nie chodzi o listę spełnionych powinności, lecz o nową jakość relacji. Każde dziękuję, każdy akt przebaczenia, każda chwila ciszy były tak naprawdę rozmową kochającego z ukochanym. W tej rozmowie nie liczą się wyłącznie słowa, ale wzajemna obecność. Jeśli zrealizowałeś mniej niż planowałeś, spójrz na to oczami Bożymi. On cieszy się każdym krokiem dziecka uczącego się chodzić, nie liczy potknięć, lecz celebruje wysiłek podnoszenia. Zrozumiesz też, że mapa siedmiu dni nie kończy się wraz z zachodem słońca w niedzielę. To tylko pierwszy rozdział dłuższej opowieści. Każdy tydzień staje się jak krąg na wodzie, który rozszerza się coraz dalej, obejmując nowe sytuacje, ludzi, marzenia. Doświadczysz, jak Boże wskazówki przenikają z kalendarza do rytmu serca, staną się instynktem miłości, który prowadzi cię, zanim zdążysz pomyśleć. Zauważysz, że wstajesz rano nie z poczucia obowiązku, lecz z ciekawości. Jakie niespodzianki przygotowało dzisiaj niebo? Ta ciekawość jest duchowym dzieciństwem, które otwiera drzwi do cudów ukrytych w banalnych dekoracjach dnia. Zdarzą się zapewne chwile, gdy świat zewnętrzny będzie śmiał się z twojej czułości, nazywając ją naiwnością. Wtedy przypomnij sobie, że największą siłą we wszechświecie jest kruchość miłości ukrzyżowanej, a nie twarda logika cynizmu. Miłość przetrwała epoki, imperia i ideologie. Cynizm każdy z nich zniszczył w końcu od środka. Trzymaj więc serce miękkie, jak świeżo wykuty metal, gorące i podatne na kształtowanie, bo to w takich sercach Bóg odciska swój najpiękniejszy wzór. Przekonasz się wreszcie, że najbardziej prorocze są te słowa, które przekazują nadzieję tam, gdzie panuje rezygnacja. Twoje życie może stać się listem czytanym przez tych, którzy dawno zamknęli Biblię, a wciąż tęsknią za Ewangelią. Nie musisz głośno cytować wersetów. Wystarczy, że staniesz się żywym zdaniem. Bóg jest wierny. W twojej cierpliwości, łagodnym tonie rozmowy, w spokoju podczas problemów inni zobaczą pieczęć nieba. Tym samym staniesz się latarnią, która nie oślepia, lecz prowadzi. A gdy przyjdzie noc, gdy wszystkie światła zgasną i poczujesz, że milkną nawet myśli, po prostu zamknij oczy i wyobraź sobie, że spadasz w nieskończoność Bożych rąk. Nie ma głębi, której On by nie wypełnił światłem. Jeśli serce bije zbyt szybko, powtarzaj cicho: jestem w Tobie, Ty jesteś we mnie. Zanurz się w tym jednym oddechu. Wdech, On wypełnia. Wydech, Ty odpoczywasz. W tej wymianie rodzi się sen wolny od strachu i poranek nasycony odwagą. I tak, w uskrzydlonym rytmie kolejnych dni odkrywasz największą tajemnicę. Bóg nie tylko daje ci mapę. On idzie wraz z tobą, a czasem niesie cię, kiedy nogi tracą siłę.
Jego instrukcje nie są zewnętrznym prawem, lecz wewnętrznym pulsem łaski. Kiedy stawiasz stopę na ścieżce, oświetla ją światło, które płynie z twojego wnętrza, bo On zamieszkał w tobie. Twoje życie staje się sanktuarium, w którym każda sekunda dzwoni jak dzwon zwołujący anioły. Skoro więc otrzymałeś mapę na siedem dni, przyjmij ją nie jak kalendarz zdarzeń, lecz jak zaproszenie do miłości, która nie zna terminu ważności. Nie mierz swojej drogi liczbą wykonanych zaleceń, lecz głębią spotkania z tym, który cię prowadzi. Pozwól, by każde dziś otwierało nowe drzwi zaufania, a każde jutro niosło przyjemne zaskoczenie Jego wiernością. W ciszy serca zapytaj, co chcesz mi dziś pokazać, Panie? I wsłuchaj się, jak echo Jego odpowiedzi wypełnia przestrzeń pomiędzy Twoim pierwszym oddechem a ostatnim westchnieniem dnia. Wtedy droga przestanie być obowiązkiem, a stanie się przygodą, w której każdy krok jest świadectwem, że cud już trwa. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.